Piękne i trwałe sztachety metalowe oraz ogrodzenia panelowe. Zapraszamy. Iłża. Sztachetki kropka p l.
Import pojazdów z U S A, Kanady i Dubaju. Inspekcja samochodów przed zakupem. Darmowe sprawdzanie raportem Carfax. Samochód na zamówienie pod Twój dom. Zaoszczędź czas. Wszystkim zajmiemy się my. Mati U S A. Pełna obsługa importu samochodów. Zadzwoń lub napisz na siedemset dwadzieścia pięć dwieście dziewięćdziesiąt dwa sto pięćdziesiąt jeden.
Siemanko, Sebastian Szczerek, kanał Za Ciosem. Ze mną zawodnik, który nie tylko elegancko poddaje w oktagonie K S W, ale również jak zawsze elegancko wygląda. Artur Szpilka, siemanko.
Siemano. Oczywiście tutaj na pewno mój sponsor i garnitur, i, i także powiem wam, najlepsze garnitury, jak widać, i garnitur.
Artur, dzisiaj Gromda dwadzieścia jeden, jest już kilka walk za nami.
Centrum Mody Nadarzyn.
Jak ci się podoba dzisiejsze wydarzenie, ponieważ ty jesteś od początku z Federacją Gromda?
Ja mówiłem i dzwoniłem do Mariusza rano. Mariusz, żeby, może mówię ci, że to może być najlepsza Gromda. Do tej pory mieliśmy fajne pojedynki, zwroty akcji. Przede wszystkim te pojedynki polsko-niemieckie były wa- waleczne. To nie było tak, że ktoś dostał i się poddał, tylko było naprawdę fajnie. Do tego fajny knockout ziomka. A, i co? I teraz zbliżamy się do tych pojedynków, na które najbardziej czekamy. Ja czekam, o, siedzą przed nami Vasyl, Balboa, to będzie walka, na którą, no i wiadomo, czekam na Fizo, Faszola, Fizola z e, Kapo.
Kapo.
To też walki, których znamy ich już troszeczkę czasu, także powiem ci, dzisiaj może być naprawdę epicko i będzie.
Ogólnie jeśli chodzi o walkę wieczoru, jako ekspert, jak byś widział ten pojedynek? Czy to będzie szybkie?
Kurczę, wiesz co, nie chciałbym tu mówić, jakbym to widział, bo mam wiele, wiele rzeczy. Na pewno będzie to ciężka walka. Na, na pewno nie, nie zgadzę się z kursami buchmacherów, że jest taka duża przewaga, to nie ma szans. Ja uważam nawet, że to jest pięćdziesiąt na pięćdziesiąt albo nawet pięćdziesiąt pięć czterdzieści pięć. Ale nie chcę mówić na kogo, obydwóch bardzo lubię, obydwóch kibicuję. No i się przekonamy, dzisiaj mamy na pewno, to są ikony yy, Gromdy, to są osobowości, to nie są zawodnicy, yy, których poznajemy. My wiemy, czego możemy się spodziewać. Siła, determinacja. Ja uważam nawet, że technicznie jest Vasyl lepszy, a BALBOA ma tam niekonwencjonalny tam ten cios taki dynamiczny, ale tutaj technicznie na pewno Vasyl jest lepszy.
Artur, ostatnio wygrałeś w K S W i ja naprawdę chcę ci tu złożyć wielki honor z tego względu, że jak dostałeś, to się nadziałeś na ten strzał, mówię, Boże kochany, żeby nie. Ale wiesz co, ty przeskoczyłeś teraz pewien poziom, podniosłeś się i zrobiłeś robotę. Widać, że jesteś level wyżej od tego wszystkiego.
Wiesz co, prze, przede wszystkim chciałbym tak zaznaczyć, że ja się skupiłem strasznie na nogach Zimmermana, bardzo się obawiałem ich, bo wielokrotnie, tak, tak, no i nie trafił ani jednym, ani tym na łydkę, ani na, na high kicka.
Próbował kopnięcia na początku.
Bo obroniłem, tylko mówię, na tym byłem skupiony i trochę zapomniałem, że on też może uderzyć rękami. To nie był jakiś mocny cios, ale trafił na punkt, od razu wstawałem, ale yy, i wstałbym, ale kopnął mnie, że wywróciłem się jeszcze, no i tam, tam po prostu już było M M A. Ja się cieszę, bo mogłem zaprezentować się w innej formule niż dotychczasowo, czyli w stójce. I co, jedziemy dalej, no ja się cieszę, bo dużo demonów było przed tą walką, o których opowiadałem. Tak naprawdę chciałem nie wychodzić do tej walki. No ale co ja powiem e, promotorom, którzy promowali, wiesz, to, to, to wszystko to nie jest takie proste, aczkolwiek na całe szczęście e, pojedynek odbyty, pozdrawiam Marura serdecznie, kawał legendy w K jeden przecież.
Oczywiście.
No i niepokonany zawodnik był e, w K S W, prawda?
Tak jest. Erol za tobą, ale kto teraz? Wiemy, że celujesz cały czas w Arkadiusza Wrzoska. Arek dał y, po prostu ultimatum. Na początku musi być Marek Samociuk.
Nie, Arek nie, Arek nie dał ultimatum, bo ja z Arkiem rozmawiałem przed walką z Zimmermanem i, i powiedział, obiecał mi, że jak wygram z Zimmermanem, on wygra z tym, to będzie rewanż, whatever. Ja nie, na całe szczęście to promotorzy są od tego, ale ja mu trzymam za niego kciuki. Zobaczymy, jak to wszystko się potoczy. Ja mam na razie kogoś innego na rozkładzie, jeszcze nie mogę o tym mówić, w sensie nie mogę, nie wiem, bo Martin rozmawia z kilkoma osobami. Zobaczymy. Ja, ja ci powiem szczerze, step by step i, i bardzo bym chciał też wyrównać rachunki z niektórymi osobami. Zobaczymy, co, co czas przyniesie.
Media spekulowały, że Eddie Hall z tobą to była dobra walka. Brałbyś takie coś pod uwagę?
Ja mam to, Arbi jest moim trenerem głównym, to on też w jakimś sensie decyduje. On się na tym zna, ja w tym M M A to się cały czas uczę, więc wiesz, nie wiem, no nie miałbym z tym problemu, ja jako osobiście. Tak naprawdę mówiłem na początku, no wiedzieliśmy, czego możemy się po Mariuszu spodziewać tak naprawdę. Jak idzie po jego myśli, to jest wszystko okej, jak coś się dzieje nie tak, no to też widzieliśmy, ale też nie szukajmy tu nie wiadomo czego, bo Mariusz już ma też swoje lata i to tyle, nie? No ciężko by mi było, nie lubię, nie lubię gadać o kimś źle, wolę zawsze mówić w tych superlatywach.
Dlatego mówię, że dla ciebie to też wielki szacunek jeszcze drugi raz za to, że stanąłeś w obronie Mariusza, bo sam powiedziałeś, gdyby nie Mariusz, M M A nie byłoby w tej pozycji, w której jest aktualnie w Polsce.
No bo to jest prawda, ale oprócz Mariusza przede wszystkim to są najważniejsze osoby, to Michał Materla i Mamed Khalidov, wiesz, to są dwie, wiadomo jest jeszcze Juras, jest wszyscy, co tworzyli po drodze, Błachowicz przecież, Gamrot, et cetera, ale zanim oni się pojawili, był właśnie Materla i Khalidov, to te osoby e, tworzyły K S W i wiesz, i to w ogóle, ja ci mówię, to, to w ogóle jeszcze wracając stary, jakie to było dla mnie przeżycie, jak ja walczyłem z nimi na jednej gali na Narodowym, z Michałem i z Mamedem, a później oni stali mi w narożniku na walce, wiesz, Michał i Mamed tam, no nie, to było stare...
Tak jest.
Ja mówię, ciary mam i jestem mokry nie dlatego, że jest tu gorąco, tylko naprawdę jak sobie pomyślisz o tych sytuacjach, to takie sportowe Mission Impossible, w sensie, no naprawdę, walczyć na jednej gali, a potem stoją u mnie, nie?
No jeszcze na Narodowym wszyscy wygraliście, i Materla, i Khalidov, i te piękne zwycięstwa.
Tak, tak.
E, Artur, jak wygląda teraz u ciebie twój okres? Odpoczywasz sobie od treningów, czy jesteś cały czas?
Właśnie nie. Pierwszy raz w historii chyba zrobiłem tak, że od razu wróciłem do treningów. Ja cały czas trenuję M M A i mam dwa treningi na przykład siłowe i też gram sobie w tenisa, czyli tak naprawdę jak widzisz, wyglądam, jestem w formie, cały czas trenuję i chodzę z chłopakami, no uczyć się, no bo jednak jak nie masz walki, no to możesz się skupić na tym, czym normalnie e, jest niemożliwe, no bo tak to przygotowujesz się do walki, masz określony styl, musisz uważać na kopnięcia, powiedzmy jak w ostatniej walce, więc gdzieś e, na tym się skupiałem, a tutaj skupiam się na tym, czego jeszcze nie umiem albo co mogę poprawić.
Artur, oglądałeś galę, która była w niedzielę w Polsce pięściarską?
Jaką?
Galę pięściarską, która była w niedzielę w Polsce? Nie oglądałeś.
Nie, nie oglądam boksu w ogóle. O, chyba że walczy Michał Cieślak, Gardzielik, Masternak, tak, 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 no to, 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 to te osoby oglądam, ale po prostu nie interesuję się boksem.
Okej, to nie. Będzie w Kanadzie, Michał, tak jest. Nie interesuję się boksem, okej, to nie będę zadał pytań. Miałem tu o Piotra Łącza zapytać, czy ma szansę w ogóle.
Trzymam za niego mocno kciuki, jest super facetem, trzymam kciuki oczywiście e, tą wygraną, co wygrał, fajnie, ja, ja, ja zawsze trzymam za swoje kciuki, a tym bardziej za niego, fajny chłopak z talentem, takim nieszablonowym stylem, coś trochę jak Mike Tyson, tylko, tylko już inny, ale, ale, ale trzymam za niego bardzo kciuki.
Słyszałeś o tej nowości, że Mike Tyson dostał propozycję walki z Fiedorem Jemielianenko w boksie?
Nie, nie, dla, mówię ci, to jakoś tak, kurczę, nie wiem, no na pewno
Byłby to hit, żeby to się sprzedało? Dwie legendy?
ciężko mi powiedzieć, ciężko mi powiedzieć, wiesz, ja nie jestem, to wiesz, jak jest, jak jest zainteresowanie, no to się sprzeda, ale chyba tak, no wiesz, dwie legendy, tylko pytanie, o jakim pay-per-view rozmawiamy, wiadomo, że Tysona znam praktycznie każdy z tej sali, ale, ale nie wiem, no Mayweather z McGregorem pokazali, że można, ale rozmawiamy o ludziach, którzy są teraz na topie albo którzy byli, ale to wciąż ci najlepsi, nie?
Tak, Manny Pacquiao też ma właśnie wracać do walk, także mówię, dużo jest tych powrotów legend. Ty, Artur, nie myślałeś, żeby jeszcze, nawet nie mówię teraz, czyli boks już jest skreślony na razie.
Nie, nie. Nie razie, no w ogóle nie chcę, nie mam, no nie po to ćwiczę tam trzy lata M M A, znaczy nie ćwiczę trzy lata, bo rok czasu byłem w szpitalu tak naprawdę, wiesz, kontuzję plecy, ale nie po to to ćwiczę, żeby teraz wracać do boksu, to jest zupełnie inne przygotowanie, to jest zupełnie inna walka, wiesz, to, to nie da się tak, nie?
Mhm. Artur, bardziej, bar, bardziej jest miłość do boksu czy do M M A?
Cześć. Dziękuję.
Jak to wygląda u ciebie?
Proszę?
Bardziej masz miłość do boksu czy do M M A, jeśli tak patrzę na całokształt?
Ja nie mam miłości do M M A, to jest po prostu przygoda, aczkolwiek zacząłem tą przygodę po przegranej z Arkiem traktować już bardzo serio, a miłość zawsze będę miał do boksu, tylko poprzez różne sytuacje straciłem tą miłość i tyle. Zawsze będę boks uważał za to, za ten sport, który dał mi dzisiaj tą pozycję, w której jestem.
Ale no nie interesuję się, mam teraz tak, że robię, ćwiczę M M A, więc staram się oglądać walki w M M A, czy to jest U F C, czy to jest K S W, czy, czy te inne federacje, które, które no wiesz, staram się oglądać i, i, i podoba mi się to, nie?
Sobota, Mateusz Gamrot, Ludowik Klein. I jak uważasz, czy Ludowik Klein może sprawić kłopoty Mateuszowi, czy jednak easy win dla Mateusza?
No, no oczywiście, że może, wiesz, Mateusz jest w ogóle, kurczę, kompletnym zawodnikiem, to jest, to jest, kurde, wiesz, jego, jego jak się ogląda, to naprawdę robi robotę, ale walczy z zawodnikiem niepokonanym, walczy z zawodnikiem, co prawda nie w rankingach, ale który idzie, wygrywa walkę za walką, to są zawsze trudne walki i to nie możemy mówić, wiesz, wiadomo, zapasy, e, stójka, nie no jest kotem, nie?
Fenomen.
I kibicuję mu tak samo bardzo, bo, bo, to, bo to jest no naprawdę kandydat na mistrza. Ale no mówię, walka zawsze pokazuje, że wiesz, my sobie możemy myśleć swoje, a walka zawsze jest niestety, istety inna i w każdej chwili może się odwrócić, nie?
Artur, ostatnie pytanko takie luźne. Mecz z Dariuszem Michalczewskim w tenisa jakiś szykuje się znowu, gdzie będziecie?
Właśnie mówiłem mu, że jadę właśnie na, na galę, gdzie, gdzie Wrzosek walczy z e, De Friesem.
O, będziesz na K S W. Super.
Mówię, gramy, ale jeszcze nie odpowiedział.
No zobaczymy, może Darek odpowie. Raczej chyba to też jest taki sportowiec jak ty z krwi i kości, który ma właśnie te tygrysie oko i raczej będzie chciał ten rewanż w tenisa.
No, na, nie kwapi się na Darek.
<laughs> Artur Szpilka na kanale Za Ciosem. Bardzo dziękuję, Artur, za rozmowę.
Dzięki, dzięki.
Dzięki, mistrz.
Blachy Minda, firma handlowo-usługowa działająca na rynku od dwa tysiące piątego roku. Specjalizujemy się w sprzedaży markowych pokryć dachowych, oferujemy również profesjonalny sprzęt pozwalający nam świadczyć wysokiej jakości usługi doradcze i wykonawcze. Zapewniamy kompleksową obsługę od bezpłatnego doradztwa po wycenę, dostarczenie materiału i wykonanie pokrycia dachowego. w w w kropka blachy minda kropka p l.